Hej, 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 witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu, moi drodzy. Dzisiaj widzimy się w Levante. No mały włos dzisiaj nie byłoby odcinka i dzisiaj ten odcinek dzisiaj nagrywam. Muszę go szybko zmontować. Źle się czuję, moi drodzy. I tak choruję już sobie półtorej tygodnia, powiem wam. I tak idę do lekarza, idę i dojść nie mogę. Jestem tak, kurwa, totalnie antylekarzowy. Nie mogę się wyleczyć, a już zbliża się takie apogeum, w którym będę musiał iść. Nie mam totalnie siły, cały czas śpię. Ledwo wstałem, dobrze, że nie widzicie moich worów. Bo make-up zajebałem, nie no, żartuję, make-upu nie zajebałem, ale kamerka jest chujowa, więc nie widzicie. Moi drodzy, nie wiem. O Boże, nie wiem, źle się czuję. Mamy za sobą Sewillę, tragiczny mecz. Znaczy, mecz nie był tragiczny, tragedia się stała na końcu meczu. No i mamy Walencję, no gdzie udało się Alvarez tutaj... Dwie bramki Alvareza, no pięknie uratował nam tą, ten mecz, no nie mam nic dodać, nic ująć. No i moi drodzy, aktualnie czeka nas mecz z Alaves. Alaves. Chyba Alaves się czyta. Sekundka, momento, mój drogi widzu, jeżeli podoba ci się materiał bądź kanał, zostaw subskrypcję, walnij dzwona, nie bądź świnia. A, i odwiedź też partnera kanału Instant Gaming, jeżeli chcesz kupić gry nawet do dziewięćdziesięciu procent taniej. Link w opisie. No i moi drodzy, Alaves, dziesiąte miejsce, trzy punkty, my tylko jeden. Gdybyśmy wygrali ten mecz, bylibyśmy w stanie wskoczyć trochę wyżej. No, a w tym sezonie potrzebujemy tego. Potrzebujemy tego bardzo. Eee, I nic z tym nie zrobimy. Sergio Gonzalez tutaj Saula zmienił jednak. Eee, traci gotowość do gry. No i kurwa, tu nikt nie jest gotowy do gry. Choć ja ich kurde rozgrywam trochę, nie? Eee, eee, no dobra, no co, no, no, trzeba będzie ich zmieniać. No ja nic nie zrobię, kurde, nie wiem. <clears throat> Początek sezonu i to jeszcze patrzcie na remis wszyscy. Znaczy, nie mają, że będzie remis. Powiem szczerze tak. Nie wiem i się nie domyślam. I też nie wiem, czy ten odcinek dzisiaj będzie, czy jutro. Nie wiem, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Eee, no idziemy na Alaves. Tu jeszcze mamy Ikerka Bravo w razie czego, ale on też gra, zobaczcie, jest natu- tu jest naturalny, tak? Uzdolniony. No zobaczymy, może go zmienimy w tym, w tym meczu na napastnika, bo go tak wrzucałem na lewą, na prawą, lewą, kurwa, na lewą stronę go wrzucałem. Zobaczymy, moi drodzy. Forma przed własną publicznością ma dla nas duże znaczenie, wykorzystując do własnego boiska. Pyk. Gramy u siebie.
Więc mniemam, że będziemy grać dobry mecz. Już starczy. Starczy tego syfu. No, zdecydowanie Alvarez y, bohaterem poprzedniego odcinka, zresztą nawet dostał tytuł. Tytuł odcinka, <laughs> mam na, na myśli. No i powiem wam tak, no gdzieś ogólnie nie wyglądamy z początku tego sezonu, nie wyglądamy jakoś... Yy, znaczy na pewno brakuje nam okrutnie do yy, formy yy, z końca sezonu. I to bardzo. Pod koniec sezonu yy, powiem wam, że to wyglądało tak, że ja osobiście wierzyłem, że nawet bylibyśmy w stanie pokonać Real Madryt. No teraz, początek tego sezonu, weryfikuję okrutnie to. Wydaje mi się, że skład jest złożony najlepiej jak się da. No i Soriano w końcu z jakąś bramką. W końcu Soriano z jakąś bramką, bo powiem wam tak, on niby na papierze jest dobrym zawodnikiem, aczkolwiek w meczach średnio go widać i średnio widać to jego dob-, to jego jakby jego umiejętności, atrybuty. Średnio widzę, no ale no na razie nie mam nic tutaj. Znaczy niby mam, ale pochwalimy. jeden zero. Ładne tutaj przejęcie z naszej strony. Wydaje mi się, że znowu zaczynamy już grać taką klepką, nie? Że jakby rozgrali się, rozegrali się trochę. Chłopaki, gdzieś ta klepka już pomału zaczyna wchodzić. Wow! Jeżeli to podanie przeszło, to się zdziwiłem, powiem wam szczerze. Posiadanie piłki mamy mniejsze. dwadzieścia minut. Zobaczcie, Alvarez, bardzo ładne przejęcie. Alvarez bardzo zaczął grać tak odważnie. Aymar prosto w ręce bramkarza. Byli, skoczylibyśmy aktualnie na dziewiąte miejsce. Cztery punkty. Nie byłoby źle. Miranda już żółtą kartką. Zamieniłem tu obrońców, żeby e, Magnani grał tak, jak grał wcześniej w sezonie. Na tej stronie chłop się pewnie może przyzwyczaił, więc po co zmieniać mu strony, skoro Rejowi, skoro Rejowi wisi, z której strony będzie grał. Jest obojętny na stronę, więc niech sobie Magnani gra tam, gdzie grał.
Reiner. Ładnie do Soriano przerzucił, bardzo ładnie. <laughs> Mamy kolejnego bohatera spotkania. Zobaczcie, Soriano teraz nie wiem, no. Teraz Soriano w tym meczu. Alvarez z prawej strony w tamtym. Soriano, kurde, w tym. Ja nie wiem, mamy jakieś yy, pojedyncze odpały. Ale to dobrze, dobrze, dobrze. Tamto przeszedł w ogóle, ja jeszcze na oczy dobrze nie widzę. Wyobraźcie sobie, że ja na oczy nie widzę. Ej. Aymar nie, nie, prze, nie przebił tej piłki. Levante cztery strzały, trzy celne, dobra celność, niedużo strzałów. <clears throat> A to mamy większe posiadanie, tak, dobra. My jesteśmy tutaj. Gospodarza, ja patrzyłem tutaj. Wbiła się bramkarza. W piętnastej minucie z Miranda dostał żółtą karteczkę. O! Ja! Soriano przed hat-trickiem stał, nie? Ale zablokowany strzał przez obrońcę, szkoda. Soriano poluje na hat-tricka. dwa zero. No na razie jestem zadowolony. Kontrolujecie posiadanie piłki bardzo ładnie. Rzut rożny. Soriano taki nabrał pewności w tym meczu, zauważyłem. Taki dużo pewniejszy jest. Iwan Romero. Nie no, no tutaj raczej nie było spalonego przy tym strzale. No gdzie on tu był? Raczej to niemożliwe.
Aj. sześćdziesiąt pięć procent posiadania piłki. Dela tam próbował z dużego kąta. No i myślę, że ostatnia akcja, zrobimy zmianę, niech inni też pograją. Ładny wynik trzy zero. Soriano raczej zostanie na boisku, rozgrywa bardzo dobry mecz. O, Alvarez, ile, ile miał wolnego pola. <clears throat> Soriano rozgrywa bardzo, bardzo dobry mecz. Romero też ciężko byłoby ściągnąć, Reiner słabo. Miranda słabo. No to wrzucimy pana Alkedo. Damy zagrać panu Seulowi. Niech zagra nasz wypożyczony Fermin. No i reszta zawodników bardzo dobrze sobie radzi. Czy chciałbym kogoś zmieniać jeszcze? Myślę, że nie na razie. Gramy na luzie. Na razie nie będę ich zmieniał. Zobaczymy. Później jeszcze jakieś zmiany zrobimy. No brakuje im strasznie rozgrania, rozegrania, nie? Ale myślę też, czy nie dać pograć obrońcom. O, Fermin! Ładny strzał z daleka. Coś mnie ucho swędzi tutaj. Kurde. Ładny strzał z daleka. Dajcie znaka w komentarzach, co sądzicie o tych krótszych odcinkach. Czy to się lepiej ogląda? Lepiej chyba. Lepiej jest obejrzeć. Znaczy, dla tych, którzy lubią, którzy, wiecie, na pewno znajdą się nieliczni, łuki strzał, którzy naprawdę oglądali te bardzo długie odcinki, mieli na to czas, ale wydaje mi się, że łatwiej jest obejrzeć kilka krótkich odcinków niż jeden długi. To tak po prostu jest lepiej. Gdzieś tam atakujemy, gdzieś tam nie możemy zaatakować. siedemdziesiąta trzecia minuta, to myślę, że już nie będzie chyba jakiejś kontuzji, nie? Niech se zagra.
Niech se zagra oszołom. Puść Makera Bravo. No ja w tamtym sezonie bardzo na niego stawiałem, nie? Może też po prostu zeżarła go presja, za młody był po prostu. A ja go już tak bardzo mocno wrzuciłem. Oj, oj, oj. No Gonzales taki raczej by w bramkę trafił. E, no ale może to dużo presja była na Bravo. I, i po prostu w związku z tym no wyszło jak wyszło, nie? Niestety. <clears throat> No i ja, spalony, miałby hat-tricka, no. No kibicuję, powiem szczerze, Soriano kibicuję w tym meczu, ja, jego trener oddany, kibicuję. No bo fajnie, żeby sobie chłopak zdobył tego hat-tricka, nie? Ciężko go, można było powiedzieć, naprawdę wypracowałby, o. I ma szansę ku temu. Ale odbija się od obrońcy, bramkarz łapie, niestety. No próbuję, próbuję. No ale nie udaje się, niestety. Walczy i to widać, że walczy, naprawdę. I pokazuje się, dostał torpedy w tym meczu. <laughs> Walczy o tego hat-tricka chłop. Jeszcze nie wszystko stracone. Spalony. Spalony, spalony. To już było widać, kilometrowy, no to ja ślepy widziałem, więc... No taki wynik cztery zero byłby dobry, chociaż widzieliście, zarząd mówił, znaczy zarząd spodziewał się remisu, kibice spodziewali się remisu, no a my ogrywamy trzy zero, więc jest dobrze, nie?
No i trzy zero. Szkoda, że Soriano, że nie udało mu się, że nie udało mu się strzelić, kurde, no tego hat-tricka, ale ogólnie dobrze, do czternastu strzałów, siedem celnych, e, czyli pół na pół, mi to pasuje. X G dużo, dużo wyższe nasze, strzałów niecelnych, no tutaj trzy, do nich sześć, sto procent sytuacje, dwie i jedna, i te dwie sytuacje chyba wy, wy, po prostu były wykorzystane, no. Próby odbioru Rej bardzo ładnie. Gra w powietrzu, no do La Fuente trochę leży, no dobra. Może będziemy analizować też, to zobaczymy. Dobra robota, solidna wygrana w końcu. Mamy przegraną na dzień dobry po tragedii. To tam, tam po prostu był czysty tragizm. Levante Alvarez przewaga znajduje położenie na wynik. Soriano w formie oczywiście, to trzeba mu, trzeba mu oddać. E, myślałem asystenta. No, dzięki temu zdobywamy ósme miejsce z czterema punktami. Rezultat bramkowy dwa w końcu. To już wszyscy po trzech meczach. Mamy cztery punkty, Real Madryt dziewięć. Wszystkie trzy mecze zwyciężyli. Eee, no i co mogę powiedzieć? No, na pewno jest gitara. Na pewno jest gitara. E, za tydzień koniec y, okna transferowego. No my już raczej tutaj nie będziemy nic robić. My jesteśmy no, gotowi do sezonu. Jeszcze będzie okienko jedno, więc coś tam może ewentualnie, ale odrzucamy spotkanie, bo ja nie, nie mam zamiaru tam iść nawet, nie mam po co. Długie wyrzuty, umieść na liście do wypożyczenia Algobia, informuje nas. Damy go do wypożyczenia Algobie, chociaż ja bym wolał, żeby... No on mi średnio pasuje, bo ja nie mam środkowych pomocników w tym momencie, nie? Gramy full ofensywnie, full defensywa, po środku jest tak naprawdę tylko i wyłącznie... E, po środku jest tylko i wyłącznie tak naprawdę defensywny pomocnik, który jest ryglem, ryglem defensywy i łącznikiem w ataku. O kurwa. O kurwa. Yy, czekajcie, bo tutaj się dzieją dziwne rzeczy. Reinera chcą kupić i to by, byłby u nich yy, rekord, ale musimy przejść na euro, bo yy, ja mam klauzurę. Reiner jest ogólnie świetnym zawodnikiem. Ja mówiłem, że my możemy na nim Grube pieniądze zarobić. Ja też mam zamiar dawać zaporowe ceny, e, ponieważ dlatego też e, jakby mm, dawałem za, za Reinera jakby taką dużą klauzurę odejścia, bo Reiner, no powiem wam, to był taki fart, że udało się go ściągnąć, bo myśmy go wypożyczyli z Realu Madryt, on nie chciał potem grać, potem wrócił do tego swojego klubu i zgodził się znowu przyjść za naprawdę niską cenę grać do Hiszpanii, do nas, bo, bo poszedł z Realu Madryt i no udało się go naprawdę, udało, to było łut szczęścia, że, że tak świetnego zawodnika w takich dobrych pieniądzach, pieniądzach żeśmy go kupili i to był łut, łut szczęścia, łut prawdziwy szczęścia, w związku z czym no nie chciałbym go oddawać. Na pewno nie chciałbym go oddawać w sezonie, w którym chcę, chcę dojść do Ligi Mistrzów. Reiner ma dwadzieścia cztery lata, a oni chcą dać mi za niego ile? dziesięć i pół i wartość do trzynastu. No trochę mi to nie pasi. <clears throat> Reiner ma klauzulę opłaty minimalnej sześćdziesiąt i dziesięć w razie spadku. Eee, powiem tak. czterdzieści milionów nie podlega nawet negocjacji. Nie, kurwa, jakie czterdzieści? sześćdziesiąt milionów. Mogę za pięćdziesiąt dziewięć oddać. Mm, nie, no sześćdziesiąt, kurwa. sześćdziesiąt milionów, nie chcę żadnych kurwa rat. W dupę zepsucie raty. Mało tego, trzydzieści pięć procent następnego zysku. E, nie, no powiem tak, jakby ktoś zaoferował czterdzieści pięćdziesiąt milionów, to bym się zastanawiał. No nawet tyle wart nie będzie. Ale to jest tak, że ja go nie chcę oddawać. O, Soriano, Magnani. Powiedziałem, że w jego kontrakcie widnieje klauzura, oferta klauzury minimalnej. Jeżeli ktoś zapłaci, no to pójdzie. Jeżeli nie, to nie, no co będziemy odpowiadać? No proste i logiczne, wiesz. No potrzebujemy tego piłkarza, on się chyba dobrze czuje u nas. Jak patrzę na dynamikę. <clears throat> No tylko on jest niezadowolony, no to kurwa. Bo zabrano mu opaskę, opaskę kapitańską, no ale no...
Hierarchia. No, liderzy zespołu Leisner i Reiner. Bardziej. Kodeks z, z, nie, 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 wróć, wróć, nie chcę zebrania. Reakcja na rozmowę motywacyjną? Nie. Gdzie to się sprawdzało? Czekajcie, bo ja tutaj się zajebałem w akcji. No, mamy Aymara, który ma przywództwa. No i no Leisner ma siedemnaście, nie? Tylko że Leisner nie gra. No i jest Aymar i Reiner. No Leisner byłby dobry lider zespołu, kurwa, no ale on nie gra, nie? Musiałbym znowuż na przykład zrobić tak, że mm, Ray by po prostu zszedł, a Leisner by wbił za niego i zrobić go kapitanem, nie? Coś takiego musiałoby być. I to może nie jest głupi pomysł, bo on ma naprawdę mnóstwo przywództwa. Aymar jest drugi, Reiner, w ogóle gdzie jest Reiner, kurwa? jedenaście. Aymar, Tony Leisner. Dobra, przeszło mniej więcej dobrze. E, zrobimy tak, zrobimy tak, bo słuchajcie, przywództwo też dużo daje. Leisner jest ogólnie takim, wiecie, katem, kurwa, takim. E, Reja zawsze możemy wrzucić tu, Reja możemy zawsze dać tu. Chociaż Alkedo chciałbym też dawać trochę, ja go lubię, tego Alkedo. No zobaczymy. Zobaczymy skutki mojej decyzji w meczu z Grenadą. Grenada z piętnastego miejsca będziemy podejmować Grenadę. Z tego co zobaczymy, to jest mecz na wyjeździe. No i zaczęliśmy przegraną, remisem i wygraną. Idziemy po kolei, nie? Grenada, potem mamy Barcelonę, więc najbliższe odcinki, słuchajcie, będą odcinkami, nie będę kłamał, ciekawymi, ponieważ mamy tutaj Barcelonę. Lubię takie mecze, tym bardziej, że teraz myślę, podjęliśmy taktycznie najlepszą decyzję z tym Leisnerem, siedemnaście przywództwa, rzuty karne. Czemu Alvarez pierwszy?
Aymar, Juan Miranda, potem Reiner, Alvarez i Gomez. O. Stałe fragmenty gry. Czemu ja mam takie, czemu ja mam takie popierdolone rzeczy tutaj? Dobra. No i co, moi drodzy? Wydaje mi się, że to by było na tyle. Dziękuję wam za, za uwagę. My widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie podejmiemy, gdzie podejmiemy już sobie na spokojnie Grenadę. No i potem Barcelona, słuchajcie, za kolejne dni, więc będzie się działo. Dziękuję wam. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, będzie mi miło. Jest nas prawie tysiąc dwieście. Dziękuję. Dziękuję, jestem z was mega dumny i cieszę się. Dzięki, cześć.
Wbijaj do nas na kanał Schabu, łapki w górę.